Hej, cześć, Jess właśnie wstaje do pracy, średnio wyspany, ale jeszcze musimy ogarnąć Felixa z rana. A Holly sobie śpi, także cóż, nie będziemy jej w tym przeszkadzać. Jeszcze oczywiście trzeba zaopiekować się Mini, także cóż, no bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Mam nadzieję, że ty ze wszystkim zdążysz, masz 2 godziny, czyli 2 godziny będziesz schodził, zaraz już będzie godzina. No właśnie. Więc tak chyba średnio się z tym wyrobisz. No ale trudno. Dam radę. Dobra, to najwyżej się Holly obudzi. Wstawaj. Trzeba dzieciaka ogarnąć. On tu nieszczęśliwy widzę. No ale śpi, dobra, to może jeszcze zanim śpi, to pogadaj sobie z Mini. No już się lepiej czujesz? Możesz jeszcze... Czekaj, możesz jeszcze ty... O, proszę. I proszę. I już będzie pełny pasek pewnie. Dobra. Ogarnięte, ten jeszcze śpi, więc jak się tylko zbudzi, to lecimy. Dobrze, możesz zostać do późna, nie ma problemu. Zdążymy się wykąpać jeszcze. Dobra, co jemu? Brudna pielucha, dobra, no to go wykąp. Jeszcze w ogóle trzeba go nauczyć mówić, także jeszcze troszkę to potrwa. No i dobra, nakarmiony. To możesz go odłożyć i sobie coś zjeść. On z toalety umie korzystać? Czy nie? Tak, umie, dobra. Czyli trzeba go tylko nauczyć mówić. No to dobra, możesz, jak już tu chętnie idziesz, to możesz go już nauczyć mówić i już... O wow, to było szybkie. <laughs> Już będzie spokój. Nie. Czyli ty już wszystko potrafisz. No dobra, no to można cię tu zostawić. Właśnie, miseczkę napełnić, masz rację. No to jak już to wszystko się udało, to możesz sobie malować. Ten już zdążył wrócić z pracy, fajnie. No, maluj sobie, maluj. Ty gdzie jesteś? No wracaj do domu. Dobra, ty tu nieszczęśliwy widzę. No bardzo późno wróciłeś, także już nic ci nie pozostaje. Nie, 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 czekaj, nie to. Do spania, a ty widzę obraz skończyłaś, to super. Możesz sobie zacząć malować kolejny. Tak, żebyś tylko miała zaczęty. Bo idziemy jeszcze dzieciakiem się zająć. Może tylko kwiatka tu postawiłam i mi przeszkadza <laughs> teraz. No trudno. Mogłabyś zejść tu. W ogóle to możesz to posprzątać, jak już tu jesteś. Dobrze.
I do końca go wsadź. No i dobra, dogadani, możesz lecieć spać w takim razie. No proszę, Holly ma urodziny, dobrze. Będę to mieć na uwadze, piesku, nie budź. A ty w sumie to się nawet wyspałaś, to dobrze. Nie wiem, czemu ci nie zatwierdziło tego jedzenia w restauracji, skoro ostatnio byliście, no ale okej. Dobra, weź, wypuść tego dzieciaka, co on chce. Śpiący jest, ale też jest głodny, więc go nakarm. Ty się już nie musisz niczym martwić, możesz iść malować obraz. Aha, a ty już się zająłeś dzieckiem, dobrze. No, możesz jej pogadać z nią. A, jeszcze już sobie poszła, dobra. To jednak nie. Chodź. Okej. I ty co byś chciał? Nabrać tam muskulatury i tak dalej, więc możesz sobie ćwiczyć. Nie ma problemu. Ty sobie malujesz. No i dobra, fajnie. Nieco się popsuło. Co się popsuło? A, toaleta się zapchała, no okej. Dobra, dość tych ćwiczeń. Umyj się jeszcze i będziesz szedł do pracy. A ty jak skończysz, to odetkasz ten kibel na dole. Nie to chciałam. Chciałam, żebyś zaczęła malować kolejny, ale idź tam odetkaj. A ty co, już się umyłeś? Już jesteś czysty, zapewniam cię o tym. Dobra, udało się. I przy okazji umiejętność poprawiłaś, więc fajnie. Może ja wam kupię ekspres do kawy. To jest takie przydatne urządzenie. Jakiś taki fajny może być. No i sobie strzelisz kawkę. Będzie fajnie. Co tam mini ci potrzeba? Znowu towarzystwo. Dobrze, zaraz się tobą zaopiekujemy. I jeszcze niuchnij sobie. Dzieciak się drze, co mu jest trochę głodny i ciemno. Nakarm go na podłodze. Siebie też nakarm. Ty wróciłeś i się kąpiesz, subcio. A może byś tak zrobił coś z tych swoich marzeń? Czy to się zaliczy, jak tylko zaczniesz? Czy to trzeba ukończyć? No właśnie, urodziny. Dobra, ty proszę wykąp... Albo nie, dobra, zadzwoń do tego swojego brata, żebyście sobie tam nabili kontakt. Chcesz brzuszek podrapać? No to proszę, spoko. I w sumie ty już możesz iść spać, bo ty już padasz na twarz. Resztę tu ogarniemy. Zakumplowaliście się, no spoko. Z nią chciałeś spędzić czas, no to też z nią pogadaj. Albo nie. A zaliczy się spędzenie czasu, jak się wyśle SMS-a? Nie, nie zaliczyło się, okej. Ma to sens. Dobra, czekaj, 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 bo to inaczej miało być.
Zmień mu... Nie, nie kładź go. Jeszcze nie. Zmień mu pieluchę, odłóż go tu. Idź coś zjeść. On sobie użyje w tym czasie. I odłóż go do końca. Chociaż w sumie dobra, nie odkładaj go <laughs> jednak, sorry. Zakręciłam się, weź go odstaw, skoro on śpiący nie jest. I ty idź sobie spać. No i Felix ma dziś urodziny. Możemy już... Zaraz, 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 czekaj, nie karm go jeszcze. Kupimy torcik, skoro już jesteście tacy wygłodniali. I się zrobi torcikowe śniadanko. Dobrze. To ty go tutaj zostaw. Czekaj, bo to trzeba kliknąć tak. Jezu, czy ja tobie... No tak, tobie kliknęłam. Zaraz to się wróci, spokojnie. <laughs> Tego nie było. Chodziło o to, żeby pomogła mu zdmuchnąć świeczki. Czy ktoś może mu pomóc temu dziecku? Nie ty? No to może ty? Nie? Nie będzie mieć urodzin? Dobrze, jak nie możemy tak, to możemy tak. Dobra. Losujemy. Pracocholik, dziecko? Można mieć taką cechę? No dobra. Okej. Ale cię przebierzemy. Przy okazji tak samo jak przebrałam Holly, ponieważ miałam ochotę ostatnio ją przebrać, zastanawiałam się nawet nad tym i potrzebowałam dobrej okazji. I właśnie tak się stało, <laughs> także troszkę się zmieniła. No też pewnie z okazji wkroczenia w dorosłość. Ja cię te brwi to masz dowalone. Właśnie, bo jak już pewnie widzicie, pobrałam trochę ciuchów ostatnio. I zasadniczo nie ciuchów, tylko włosów, bo te dzieci nie mają żadnych włosów w tej grze, więc jakieś mu wymyślę zaraz, moment. Troszkę ci trzeba przerobić tutaj ten pokój. No i dobra, tak wygląda jego pokój. Tutaj powiesiłam te obrazy, mamy biurko, łóżeczko i to w sumie tyle. A tutaj mamy taką przymierzalnię, szatnię, szafę <laughs> domową, garderobę, o. Coś takiego. A ty w deszczu ćwiczysz. No okej. Mógłbyś na przykład nie ćwiczyć w deszczu. To by było fajnie. Chciałeś się z tą spotkać. No to możesz ją w sumie zaprosić. A ty czym byś się zajęła? Chciałaś podróże, domek na drzewie, dobre oceny. No w sumie wiesz co, mogłabyś się wykąpać. A skoro się dobrze czujesz, no to kontynuować, żeby trochę popchnąć tą karierę swoją, na którym ty w ogóle jesteś poziomie, na 5. No to już nieźle. A tej się nie chce przyłazić, no to pogadaj z nią może najpierw, czasami to działa.
A ty może się zaopiekuj pieskiem, pogadaj z pieskiem czy coś. No i w zasadzie to no, jesteś śpiący, to idź spać. Czyżby ona teraz chciała przyjść? Tak? Może przyjdzie? Nie chce przyjść? No to nie, to w takim razie może sobie zaproś brata. Dobra, dosyp jeszcze jedzonka. Rachunki zapłać. A, ty idziesz do roboty dzisiaj? Ale to możesz się z nim przywitać, bo to w sumie jakby nie patrzeć twoja rodzina, to fajnie by było, nie? Super. Chcesz się zaprzyjaźnić z osobistością? Tak, chcesz się z nim zaprzyjaźnić. O znak chcesz go zapytać, spoko. Właśnie, zapytaj. No i już wszystko wiadomo. Nie wiem, czemu robicie tą rozmowę na deszczu, ale no niech będzie. No wiek go możesz zapytać, pogadać tak po prostu. 9 lat jest starszy, młodszy od ciebie? Okej. O karierę. Poznaj się z nim po prostu. Nie, on też jest artystyczny. Artystyczny, Boże, też jest artystą. No dobrze. O sztuce pogadaj. Dramatyczną historię opowiedz. Filmiki jakieś, głupie miny. O, już ci się udało zaprzyjaźnić, no i super. Ty możesz, o jak już chciałeś zagrać, to możesz z bratem sobie pograć. I już spoko. Oki, możesz zjeść resztki. Weź sobie też zjedz coś. Dobra, oni grają, fajnie. A ty może zrób coś do jedzenia na jutro, żeby było. I w zasadzie skończyłaś w ogóle ten obraz? Nie, nie skończyłaś, ale już możesz iść spać. No ty co, głodny? No to weź jeszcze bratu zaproponuj. No, niech se też zje. No to co, znowu się zapchał ten kibel? Ja cię. Weź odetkaj, wytrzyj kałużę. No, dzieciak pierwszy dzień do szkoły, poznaj sobie nowych ziomeczków, jakichś znajomków może będziesz miał. Tak, kupiłam taką budę dla Mini i ona sobie tutaj teraz może leżeć, także będzie miała dodatkowe miejsce do spanka w domku. To też jest spoko rozwiązanie, jak się ma mały domek, bo się nie zawsze mieści, także buda. Także no, dobra, podejdź tu proszę, wykąp Mini. Ty co? Coś robisz do żarcia? No dobra. Pracujesz dzisiaj? Dzisiaj masz wolne, okej. Wiesz co? Chodźcie. Wyjdziecie gdzieś razem. Ale zanim to idź sobie tu użyj.
I możemy iść. Postanowiłam, że może wyjdziemy razem na siłkę, bo gdzieś tu powinna być, a zawsze fajniej się z kimś ćwiczy niż samemu. Tak, idź sobie do Aurory i możesz sobie iść na to. Czemu ty nie poszłaś razem z nim? Halo. Miałaś iść. Fajnie, jakbyś też jakichś ludzi poznała, no i raz, że sobie wyszłaś gdzieś, to też spoko. Może sobie pogadaj z takim typem. Przywitaj się, o. To zapytaj, nie wiem, o wiek, o firmach możecie pogadać, o karierę. Z taką babą też sobie pogadaj o to samo. Tu jest jakaś łysa kobieta. To z nią też się możesz przywitać. Też możesz sobie poćwiczyć z nim. Już poćwiczyłeś do zmęczenia? No dobra. A ty już do domu idziesz. No i tyle z waszego wspólnego wyjścia i wspólnego poćwiczenia. No dobrze. A ty tam bajkę pewnie na dobranoc chcesz. No ale nie... Jezu, oni zawsze się kładą do tych podwójnych łóżek, bez sensu. Nie, nie, nie. Dobra, idź normalnie spać. A ty też byś coś tam zjadł. I tak dalej. I ty sobie też zjedz. Kogo ty tam poznałeś w tej szkole? Tą Aurorę, u której byłeś w domu? I tyle? No i tyle. No spoko. Czemu tu śmieci są wywalone? Ty pierwszy chyba wstaniesz, tak. No to ty się tym zajmij. Dobra, użyj sobie. No i sobie kontynuuj. Dobra, może ci się uda z tymi ludźmi w końcu zaprzyjaźnić. Z kim ty z tą się chciałeś na maksa zaprzyjaźnić? To pogadaj sobie. No i do pracy. A te drzewka fajne. Dobrze. No proszę, impreza. No możesz na niej być. Nie wiem, czy zdążysz, ale no spoko. Sprzedaj. No fajnie. No i możesz sobie większy namalować tym razem. A, poprawić umiejętność. O, dzieciak wrócił ze szkoły. I się tu tapla. No to się taplaj, no. Spoko. O, zrób sobie hops. <laughs> No i dobra, popływane. To możesz sobie coś zjeść. Ach, ta impreza gdzieś tam się miała odbyć, nie? Ktoś się zaprosił. Ta cię zaprosiła. No to idź na imprezę. Nie. Ale na imprezę możesz iść. Dobra, ty sobie przerwę zrób. Prysznic. Zjedz coś. I możesz iść już spać. Ty odrobiłeś prackę? Dzisiaj chyba nie, ale... A nie, odrobiłeś. No to super.
To ty też możesz iść do spania, jak tam Mini. A, Mini samotna, dobra. To zanim jeszcze pójdziesz. I dopiero możesz iść spać. Czemu wstałaś? A, zjeść, dobra. To zobaczmy, jak ty tam na tej imprezie. No, leżysz sobie, no spoko. A gdzie jest tak właściwie <laughs> pani gospodarz imprezy poszła spać? No dobra, kto tu w ogóle jest? Jakiś z twoich ziomeczków, czy nie bardzo? A, twój brat, no to słuchaj. A to jest kto? Jakiś dzieciak, nie wiadomo czyj, i jest jakaś Sophie. No cóż. Z kim ty tam gadać chciałeś? Z tą właścicielką imprezy, panią gospodarz? No to słuchaj. Wstawaj. <laughs> Zapytaj tam o dzień, czy coś tam pogadaj z babą. Dobra, jak tam w domu, Mini? Zadbał ktoś o ciebie? No, w miarę. To dobrze. To zjedz sobie coś. I sobie tutaj to schowam jedno. Ops. Żuj sobie. Ty śpisz. Dobra, ty wracasz już na tą imprezę, z tej imprezy. Wywalili cię z domu. No spoko. Na imprezie byłeś głodny, wróciłeś. Może zrobimy imprezę. No, ma to sens. Dzień wypoczynku w końcu. Spoko, zajmiemy się tym dzisiaj, ale na razie niech on się tam wyśpi trochę. Właśnie, on nawet chce zrobić imprezę. I to będzie basenowa impreza, bo mamy basen, także spoko. Możesz sprzedać. Możesz zacząć kolejny duży obraz. Ty z kim się przestałeś przyjaźnić? Z bratem swoim, no wiesz. I możesz zorganizować imprezę. W zasadzie można ją nawet teraz zrobić. Na 12 niech będzie. Basenowa impreza. Gdzie jest basenowa impreza? O tu, dobra. Mhm. I tych tam przyjaciół. Jezu, nie chciałam tego gościa zapraszać. Chciałam zaprosić Amy. Amber też by się przydało zaprosić. To może tego gościa nie zaproszę. Zaproszę Amber. O, no i dobra. Spoko. Dobra, to idź sobie coś zjeść. No i dobra, przyszli już, fajnie. Dobrze, że pozmywałeś. Otwórz lodówkę, weź wyjmij to na przykład, zaproś gości. Ty już jadłeś, to nie.
Idź se tam popływaj może. No ty też głodna i w ogóle to możesz iść tutaj. Z przyjaciółką byś w sumie mogła pogadać, gdzie ona jest. Ta twoja bestia, ona w ogóle przyszła? Albo idzie, albo nie przyjdzie. Chyba nie przyjdzie. No dobra, to potem się pogada. Pogadajmy z tymi, co są w domu. Ty co, telefon ze sobą wziąłeś? Dobrze, pogadajmy sobie. Dobra, tobie miałam kazać pogadać. No, zapoznaj się. Ty się miałeś ze swoim bratem kumplować, gdziekolwiek on jest. On chyba nawet nie przyszedł. Aha, bo on tu w ogóle jest, to on do ciebie dzwonił, a on tu jest. No to pogadaj z nim w takim razie. Dawaj, pływaj. Pokaż im, jak to się robi. O, właśnie. Weź sobie, proszę, z synem. Zróbcie ten... Nie możecie? No to... Kto tam? Amber? Amber, Boże, to jest Amy. Takie podobne są do siebie. Gdzie ona w ogóle jest? Już poszła? Nie, no tu jest. A co się dzieje? Ale czemu ty go nie lubisz, bo co się dzieje? No przecież gadają sobie, o co chodzi. A ja tam nie wiem, o co wam chodzi. Aha, i się kłócą, no to super.
Zinkscha.
No weź może ją przeproś za to, że to dramsko. Czekaj, czekaj, bo ty się tam... No dobra, no to pogadaj o czymkolwiek. Dobra, tu będzie twój syn, to ty se użyj tutaj. W takim razie. Czego wy się tu obrażacie? O co wam chodzi? Weź ją przeproś, ty. Typie. Typie, bądź miły, o. Pogadaj normalnie, a nie się kłócisz. A wy się aż tak nie lubicie, o co chodzi? Co się stało? A, ty chciałeś z nią w co pograć? Aha, w jakąś grę po prostu. Możecie... Nie możecie. Co, ona idzie już? Nie wiem, bitwa na poduszki. Cokolwiek. Aha, to fajnie. <laughs> Was przez piętro przebija aż. Weź ty się z nią może jakoś spróbuj dogadać. Ja nie wiem, o co chodzi wam, o co wam poszło. Co ty w ogóle masz za strój? Ja ci go nie ustawiałam. No nie wiem. W każdym razie możesz sobie dołączyć, spoko. Aha, tu się prysznic popsuł. No dobra, to weź napraw go i możesz iść spać. Felix też może iść spać, pogadać chcesz z Mini. A Mini gdzie jest? No, Mini akurat się przyda rozmówka, także weź to wyłącz. Weź pogadaj z Mini, weź jej smaczka, daj przytul, daj obwąchać dłoń.
Szczotkuj. I akurat będziesz mógł iść spać. Aha, nic się nie uda, rozumiem, bo głupio stanęliście, tak? Dobra, już dość, czekaj. Idź tu. Mini, chodź. Miałeś wyszczotkować psa. No i dobra, i idź spać w takim razie. Boże, ile żarcia tu się popsuło, nikt tego nie schował. Ogarnie się to... To chyba już wiem, co się <laughs> mogło stać na tej imprezie. O co chodzi? No dobra, ale no... Okej, no. Szaleni simowie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kurde, nie spodziewałam się, że w tą stronę to pójdzie. No dobrze, no. <laughs> Drama to drama, no. Możemy zobaczyć, co z tego pójdzie. Dobra, wstałaś, weź to proszę, posprzątaj. A, no Mini się tu głupio położyła. Weź, Mini. Masz tyle miejsca do położenia się. Zjedz sobie tu pizzunię. I ty możesz kontynuować. Uuu, widzę jakieś fajne rzeczy w skrzynce. Dokładnie tak. Mi nie daje mi spokoju ta sprawa z tą Amy. Weź się z nią dogadaj. No kurde, nie wiem. Musisz z nią pogadać. Ja nie chcę, żebyś miał jakichś wrogów, nie wiadomo skąd. Jeszcze w rodzinie, daj spokój. Czekaj, coś takiego. No coś tam wam średnio wychodzi, widzę. A nie możesz z nią po prostu porozmawiać? O, to zawsze pomaga. We wszystkim zawsze się uda. Czekaj, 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 czekaj. Ty miałeś tutaj złamane serducho. Czy to, przepraszam, oznacza, że Amber nie żyje? Alicja? No tak, no Amber nie żyje, Boże. Coś tu się, widzę, dobrze bawi. Dobra, dogadamy się jakoś z Amy, spoko. Gadacie sobie? No dobra, pogadajcie. Ploteczki. Z kim ty tu się jeszcze... Z wujasem. No to możesz sobie z nim pogadać. O Jezu, nie ty, tylko ty. O Jezu, jaki piękny obraz. Koniecznie bym go chciała gdzieś <laughs> powiesić. Jest przepiękny jest. Kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. Gdzie tu jest jakaś ściana wolna? No tutaj jest, ale tu się nie da oczywiście. To może gdzieś na dole. No <laughs> w tej kuchni na razie. O wiem, możemy powiesić w pokoju, albo tu może być. Pewnie już nigdy nie będę pamiętała, że on tu jest, ale no dobrze. Przepiękny.
Dobra, użyj, skorzystaj. A ty w sumie możesz, nie wiem gdzie, gdzieś w jakieś spoko miejsce. A na przykład tu, okej, może być. Spoko. Chcesz awans? No to ma dużo sensu. No dobra, jak chciałaś na randkę, no to tak mogę zrobić randkę z nią, tak? To się wtedy zamieni w randkę, czy nie? No, <laughs> jednorożec, no. Subcio.
Yibobina Ripsnib. Dashubi.
Czy to się zamieni w randkę teraz? Nie wiem. No weź ją tam popraw jej humor. Matko, jakaś zatoka końska. O to mi chodziło, żebyście byli romantic interest. No oni się już zamknęli, bo już tak późno jest faktycznie. Ma to sens. No dobra, to spadaj do domu. Weź użyj i idź spać. Aha, kawy się napiłaś oczywiście. To możesz zacząć coś tam malować. I możesz już iść spać. Ty widzę, idziesz spać, a weź to wyłącz. Dzięki. I taki to nam dorósł Felix. Troszkę mu się rodzina posypała, o czym nikt jeszcze nie wie, poza kuzynką Holly, która myślę, że raczej w miarę zaprzyjaźnienia się jej o tym powie. Tak więc będziemy do tego dążyć. Przy okazji przecież ona przyjaźni się z jego bratem, w sensie Holly, więc miałoby to też sens. No ale cóż, no tak to właśnie będzie. Chyba przyjaźni z ich relacji nie będzie. Cóż, no rozbije się niestety ta rodzina z tego, co wychodzi. I będziemy sobie tutaj radzić we dwójkę. Prawdopodobnie już w przyszłym odcinku, ale zobaczymy jeszcze, jak to wszystko się potoczy. Także dzięki za oglądanie, za spędzenie wspólnie czasu i wszystkiego fantastycznego, smacznego i pa pa!